Witajcie, witajcie. Weekend w mojej firmie obowiązuje od piątku od siódmej zero zero do poniedziałku do siódmej zero zero, czyli siedemdziesiąt dwie godziny. Zazwyczaj drukowałem takie raporty fiskalne dobowe, no i pracownik jak rano o, w piątek o tej siódmej rano wydrukował mm, wszystkie etykiety, no to już potem wszystkie przesyłki, które sprzedawały się w piątek, nie były pakowane i nie były wysyłane. W związku z teraz ze zwiększonym ruchem postanowiłem, że te przesyłki, które się sprzedadzą w piątek od siódmej do czternastej, również zostaną zapakowane w piątek. No i tak było również w tym wypadku, tam w tych godzinach sprzedało się około dwadzieścia pięć przesyłek. I teraz tak, śledziłem sprzedaż to piątek i sobotę, śledziłem sprzedaż, no i musiałem w niedzielę rano zadzwonić do pracownika, no żeby przyszedł na cztery godziny do pracy przy niedzieli, popakować przesyłki, no bo było tego tak dużo, że w poniedziałek na pewno by się nie wyrobił. Ja musiałem jechać niestety do pracy, bo może byśmy się razem wyrobili, jakbyśmy pakowali te przesyłki, bo, no bo to wiadomo, trzeba się wyrobić do dwunastej, bo InPost przyjeżdża około dwunastej. No, no i już Wam pokazuję, jak ta niedziela przebiegła. Po pierwsze, dwadzieścia pięć przesyłek w piątek. Tutaj widzicie w ciągu czterech godzin, to jest raport z trzynastego, czyli z niedzieli, udało się wysłać osiemdziesiąt dziewięć przesyłek, co wygenerowało dwa tysiące osiemset dwadzieścia cztery złote przychodu. I tutaj już teraz widzicie normalnie poniedziałek sto trzy przesyłki i trzy tysiące sto dwadzieścia trzy złote przychodu. No, czyli można powiedzieć, że około dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści przesyłek udało się wysłać ten weekend. Ktoś by powiedział, że to bardzo f-, dobry wynik. No jest to dobry wynik, jeżeli się przez trzy dni praktycznie nie pakuje paczek. Ale siedemdziesiąt przesyłek dziennie, no to nie jest aż tak dużo. No bo zobaczycie sobie raport fiskalny dobowy na przykład jutro, jak nagram odcinek z wtorku i wtedy sobie porównamy. No bo to tak naprawdę wychodzi siedemdziesiąt około przesyłek dziennie. No jestem zadowolony. Jestem ciekawy jeszcze, jak będzie wyglądał ten weekend już praktycznie przed świętami, ponieważ miałem wczoraj dostać dostawę towaru, ale okazało się, że nie, dzisiaj miałem dostać dostawę towaru, ale się okazało, że nie było miejsca. Podjechał kurier InPost do, do tej firmy, z której zamawiałem towar i stwierdził, że on nie ma miejsca i on dzisiaj tego nie zabierze. No. Mówię, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, e, jeszcze przed świętami, czy, czy, czy sprzedaż będzie jeszcze większa, czy już ludzie zluzują. No mówię, zobaczymy. Muszę w końcu zacząć odkładać te pieniądze na to saldo Allegro, ponieważ wszystkie wydałem.
Aktualny przychód dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. No i temat dzisiejszego odcinka to tak na szybko weekendowe szaleństwo. Chciałem Wam przypomnieć, że dzisiaj o dwudziestej pierwszej spotykamy się na live'ie takim godzinnym. Jeżeli macie chęć, to wpadnijcie, coś sobie pogadamy. Na-, macie bardzo dużo pytań. Ja myślę, że w tym czasie sobie poodpowiadam, po, po, podyskutujemy, a myślę, że kolejne live'y jeszcze będą w tym tygodniu, to już sobie pobuszujemy na Alibabie, może jakieś produkty, może jakieś pomysły. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. I jeszcze mam jeden taki temat na dzisiaj, na szybko. Yy, właśnie przychodzę do Was z pytaniem, jako do sprzedawców Allegro. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Jakiś czas temu pojawiła się opcja, yy, jak to jest, jak będziesz, yy, odroczona płatność dla firm. To jest coś dla, takiego dla kupującego. Kupujesz z odroczonym terminem, otrzymujesz swoje zakupy, zakupy spłacasz w ciągu tam dwudziestu jeden, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt dni. Dla sprzedawcy sprzedajesz i wysyłasz zamówienie, dostajesz fakturę i numer śledzenia zamówienia do listy swoich zamówień, a dodajesz tak. Środki za zakupiony produkt przelewane są niezwłocznie na Twoje konto. Twoja firma może skorzystać z usług odroczonej płatności dla firm, bo już coś się tam zweryfikowałem, przyznali mi tam jakiś limit około dziesięć tysięcy złotych chyba. I teraz, no jest to fajna opcja, jest to coś dodatkowego. Allegro zawsze lubi, że im masz więcej opcji dostawy, im masz więcej metod, im masz więcej tego wszystkiego, no to algorytm, powiedzmy, Allegro patrzy na Was łaskawszym okiem, no i pozycjonuje Wasze aukcje troszeczkę wyżej. No i teraz yy, ja już bym to aktywował, jednak rozmawiałem na ten temat z moim znajomym, który również wysyła sporo paczek i zobaczcie sobie, jaką on dostał propozycję od Allegro. Taka mu się pojawiła opcja w centrum zniżek. Zawalcz o dwieście wyróżnień. Już yy, krok dzieli Cię od otrzymania pakietu wyróżnień o wartości trzy tysiące osiemset złotych. Aktywuj odroczoną płatność dla firm i odbierz wyróżnienia. I teraz jest pytanie do Was, czy Wy również dostaliście taką propozycję? Dlaczego ja takich propozycji nie dostaję? On tam dostaje co chwilę jakieś wyróżnienia, co chwilę coś, a ja jestem, no nie wiem, nie, dotrzy-, nie otrzymuję takich propozycji i teraz nie wiem, czy mam czekać, otrzymam jeszcze od Allegro, nie wiem, wiecie coś na ten temat? No bo może muszę Allegro trochę przetrzymać, to może też mi dadzą taką propozycję, nie wiem, od czego to zależy. No jestem ciekawy i powiem szczerze, że te dwieście wyróżnień to by mi się przydało, no bo to naprawdę mogłoby zwiększyć dużo, znacznie moje obroty praktycznie przez miesiąc. No bo to by było, powiedzmy, co dziesięć dni się, e, wyróżnienie się odnawia, no to mógłbym siedemdziesiąt, siedemdziesiąt aukcji promować przez miesiąc. No mówię, no jestem trochę wkurzony i jestem ciekawy waszej opinii, no bo on sobie z tego skorzystał, a ja, a ja, a ja nie. Też bym chciał, o tak. Tak, to się widzimy dzisiaj.